James Jones. Stąd do wieczności. Przekład Bronisław Zieliński. Czyta Adam Szyszkowski. Wydawnictwo QS Agency. Kiedy zbliżał się coraz bardziej i bardziej do tego ośrodka czerwieni, w którym sam był zawarty i którego nie osiągnął, kiedy czuł, że oślepia go on tym światłem, którego był zgłodniały i wywołuje rzężenie głęboko w krtani, trzasnęły głośno kuchenne drzwi siatkowe. Słuchaj, szepnęła Karen. Ktoś tam jest, słuchaj. Usłyszeli zbliżające się flegmatyczne kroki, które nie zwalniały, nie skręcały, rozlegały się ciężko za ścianą. Prędko, bierz ubranie, schowaj się do szafy i zamknij drzwi prędko. Śpiesz się, śpiesz się na miłość boską. Warden przesadził drugie łóżko, zgarniając swój mundur, wskoczył do ściennej szafy na ubrania i zatrzasnął drzwi. Karen już owijała się jedwabnym chińskim kimonem i siadała przy toalecie obok okna wychodzącego na bramę wyjazdową do koszar. Kiedy zapukano do drzwi sypialni, czesała spokojnie włosy, ale twarz miała białą jak kreda. Było 11:30, kiedy major Thompson z rewolwerem u pasa przyszedł po nich ze strażnikami. Strażników było 10, każdy z bronią boczną i strzelbą śrutową. Ustawili ich w kolumnę dwójkową i poprowadzili do sali gimnastycznej. Strażnicy stanęli w odstępach wzdłuż korytarza ze strzelbami gotowymi do strzału. Inni strażnicy stali pod ścianami sali gimnastycznej. Najwyraźniej ściągnięto tej nocy wszystkich strażników z obozu. Kolumnę z dwójki wprowadzono do środka i ustawiono pod trzema ścianami tak, że mieli za sobą strażników. Pod ścianą boczną, pod lampami, stał Berry w swoich wojskowych kalesonach, nadal usiłując się uśmiechać ustami, które były nazbyt spuchnięte, by zdobył się na coś więcej niż grymas. Ledwie było go można poznać. Złamany nos obrzmiał i krew wciąż lała się z niego strumieniem. Krew wypływała mu także z ust, ilekroć kaszlał. Oczy miał właściwie zamknięte. Uderzenia trzonków od motyk poodrywały mu od głowy górną połowę obojga uszu. Krew z nosa, ust i uszu, które nie krwawiły zbyt mocno, obryzgała mu piersi i białe kalesony. Już trup, szepnął ktoś za Prue zdecydowanym tonem.